Radny Marian Sadzikowski zwraca uwagę na degradację ścieżek w lesie na pograniczu Chrzanowa i Piły Kościeleckiej. Jak mówił, na skutek wycinki i cięć pielęgnacyjnych ścieżki wykorzystywane przez mieszkańców do spacerów zostały zniszczone przez ciężkie samochody i praktycznie nie da się tam spacerować.
Nie porządkujemy tych ścieżek, to znaczy nie przywracamy ich do stanu pierwotnego, to znaczy nie równamy ich, dlatego że po prostu to nie są ścieżki jako ścieżki, są to szlaki operacyjne, które służą do poruszania się dla naszych maszyn, a ludzie w związku z tym, że oczywiście cięcia następują nie rok po roku, tylko co kilkanaście, kilkadziesiąt lat, po prostu zostały one przystosowane do y, tych pieszych y, wędrówek i użytkowane są przez społeczeństwo.
Nadleśnicza Ewelina Boruń wyjaśniała, że pod koniec tego roku zakończą się przewidziane cięcia pielęgnacyjne i wówczas można liczyć na pewne uporządkowanie dróg. Nieco inaczej sprawa wygląda z tak zwanym zrębem, czyli gałęziami zostawionymi po cięciach. Ich usuwanie odbywa się dwa lata po zakończeniu cięć i ma to swoje uzasadnienie.
U nas zręby w związku z dużym zagrożeniem przez takiego owada, który uszkadza sadzonki i, i po prostu powoduje ich wypadanie. Jest to szeliniak sosnowiec. Po prostu zręby muszą przelegiwać, ponieważ szeliniak przyciągany jest przez świeżą żywicę, zapach świeżej żywicy. W związku z tym po prostu w drugim roku powierzchnie są rozdrabniane, orane, a następnie sadzone.
Zwrócono także uwagę na problem zaśmiecania lasów, który jest ogromny, pomimo patroli Straży Leśnej czy monitoringu. Nie da się jednak monitorować całych lasów. Padła więc propozycja, by w lesie pojawiły się tablice przypominające o zakazie wyrzucania śmieci i konsekwencjach dla tych działań.
Z tymi tablicami to też jest problem ogromny, bo one są nagminnie niszczone i e, powiem szczerze, że nawet stosujemy w jednym z punktów e, widokowych taką metodę, że stare tablice wiszą już uszkodzone, a nowe po prostu pojawiają się tylko wtedy, kiedy e, mamy jakieś wizyty gości i przyjeżdżają tam faktycznie ludzie, którzy gdzieś tam nas w jakiś sposób monitorują, bo nie sposób po prostu nastarczyć z kupowaniem nowych tablic, bo są tak strasznie niszczone przez społeczeństwo.
Pozostaje apel o niezaśmiecanie lasów.